Bardzo ładny obiekt, ciekawy, można sobie wjechać, zobaczyć, obejrzeć. Jest to też restauracja, hotel, można też imprezy okolicznościowe tutaj jakieś tam sobie organizować. Także no, taki kompleksowy budynek, użyteczny, a szczegóły to za chwilkę tutaj. Standardowo zapraszamy Was do subskrypcji kanału. Dzięki Wam rozwijamy się i mamy chęć do dalszych działań. Także obejrzyjcie też pozostałe filmy. Na materiale filmowym zawsze u góry po prawej stronie ekranu będziecie mieć jakieś tam odnośniki do innych filmów powiązanych tematycznie, także zapraszam też do klikania w te karty takie, które się tam wyświetlają. No zdecydowanie ten pałac robi wrażenie, tak? Jest taki monumentalny, duży taki, nie?
Jeden z bardziej imponujących. W miejscu tym istniał zrujnowany dwór benedyktynek z pobliskiego Strzegomia, wzniesiony w 1793 roku. Obecny pałac wzniesiono z inicjatywy nowego właściciela majątku po roku 1865. Od 1993 roku w pałacu w Morawie mieści się Fundacja Świętej Jadwigi.
Neoklasycystyczny, wolnostojący pałac usytuowany jest na osi wschód-zachód. Od południa przylega dawny ogród ozdobny, a od zachodu przestrzeń ogranicza pergola. Elewacje posiadają dość jednorodny wystrój. Jednak kunszt architekta podziwiać można od strony południowej, gdzie artysta dał popis swej wirtuozerii. Interesująca jest również część wschodnia pałacu, w której poprowadzono ku górze kwadratową wieżę z belwederem. Całość otacza rozległy park krajobrazowy, obecnie o dość okrojonej powierzchni w stosunku do pierwotnego założenia.
Ludwig van Beethoven, zobacz.
Pałac Morawa mieści się w zabytkowym, pseudoklasycystycznym pałacyku z drugiej połowy XIX wieku, położonym we wsi Morawa, około 4 km na wschód od Strzegomia. Budynek pałacowy stoi na skraju 12-hektarowego parku, wraz z którym tworzy zespół pałacowo-parkowy wpisany do rejestru zabytków. W obiekcie obok Pałacu Morawa swoją siedzibę ma Fundacja Świętej Jadwigi, prowadząca charytatywne przedszkole i ośrodek edukacyjny. Kompleks pałacowo-parkowy w Morawie to doskonałe miejsce do wypoczynku, położone z dala od miejskiego zgiełku i hałasu, stanowiące oazę ciszy i spokoju. Z pewnością uda się tu Państwu odpocząć i zrelaksować. Pałac Morawa położony jest w samym sercu najpiękniejszej części Dolnego Śląska, przez co stanowi idealną bazę wypadową w pobliskie Sudety z ich najwyższym szczytem Śnieżką, w kryjące wiele tajemnic z czasów II wojny światowej Góry Sowie, jak również do Zamku Książ, Muzeum Gross-Rosen czy zabytkowego Wrocławia. Wiele z tych miejsc jest ujętych na naszych filmikach, do których serdecznie Państwa zapraszamy.
Tutaj jest jakiś plac zabaw. Widać, co? Zobacz.
No to pewnie od przedszkola ta część.
Ale takie, zobacz, takie są te kolumny. I tutaj tymi...
No i tutaj ten mur, popatrz, wychodzi na ulicę.
Tak, co zobaczymy, czy jest ulica?
No, zobaczymy, jak to wygląda. Od wewnątrz
No jest ulica. Czyli tam się jedzie w stronę... Tam się jedzie w stronę Strzegomia. I tam jest wjazd, brama wjazdowa. No, przez park trzeba przejechać, żeby dojechać do tego pięknego dworku.
obiektu.
Super, naprawdę rewelacyjny jest ten obiekt.
No idąc tutaj tym parkiem, jest bardzo dużo takich właśnie strumyków, koryt jakichś, no i takie mostki są co jakiś czas właśnie. Można sobie nawet pobłądzić tutaj na tym terenie. Taki dosyć rozległy, to się tak nie wydaje. Już przeszliśmy jakiś kawałek, a jeszcze nie widać końca tego parku. Także bardzo fajnie, można sobie troszkę pochodzić tutaj też. W okolicach tego parku znajdują się szlaki konne. Widać wydeptane ścieżki od koni. No tak jak mówiłem, tutaj blisko jest ten hipodrom, jest stadnina, więc te konie tutaj mają no, fajne trasy do pokonania, do chodzenia.